Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji, podczas której chciałbym zaprosić na wydarzenia, które w miesiącu grudniu czekają na Państwa, na mieszkańców i gości naszej cudownej gminy Busko-Zdrój. Ale pozwólcie Państwo, że zacznę od prezentu gwiazdkowego, który dostała w dniu dzisiejszym gmina Busko-Zdrój, a mowa tu o podpisaniu umowy na dofinansowanie przebudowy i rozbudowy domu zdrojowego w Buskim Parku. Szanowni Państwo, inwestycja opiewająca na kwotę 19,5 miliona złotych dotycząca rozbudowy domu zdrojowego uzyskała dofinansowanie w kwocie 16 milionów złotych. Ta inwestycja pozwoli powiększyć zdecydowanie przestrzeń, metraż domu zdrojowego, pozwoli na realizację wydarzeń artystycznych o dużo większym rozmachu, z dużo większym rozmachem, pozwoli na realizację wykładów, na realizację paneli dyskusyjnych dedykowanych dużo większej grupie odbiorców. Bardzo ważne wydarzenie, za to serdecznie dziękujemy Sejmikowi Województwa Świętokrzyskiego. A Szanowni Państwo, przechodząc do spraw związanych bezpośrednio z naszym miastem i gminą Busko-Zdrój, bardzo Państwa zapraszam już jutro, 4 grudnia, na 8. przegląd kolęd i pastorałek pod wdzięcznym tytułem Anielskie kolędowanie w Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Zapraszamy od godziny 9:30 do 15:00. W dniu 6 grudnia zapraszamy na warsztaty do Buskiego Samorządowego Centrum Kultury, warsztaty z przygotowania dekoracji bożonarodzeniowych. Zapraszamy na dwie tury i pierwsza o godzinie 15:15, druga o godzinie 17:00. Wcześniej jeszcze świąteczny spektakl. Szanowni Państwo, 6 grudnia to mikołajkowe spotkania na Buskiej Pływalni. Liczymy, że w tym roku udział w pływaniu mikołajkowym weźmie udział blisko 250 dzieciaków z terenu naszej gminy i nie tylko, i mamy nadzieję, że nie zabraknie tam również świętego Mikołaja. 8 grudnia to dzień, w którym startujemy z iluminacjami na Tężni Buskiej. Z tej oto okazji o godzinie 16:30 zapraszamy na występ uczniów Buskiej Szkoły Muzycznej oraz Buskich Mażoretek. Będzie się działo. Szanowni Państwo, 12 grudnia startujemy z 11. konkursem na najpiękniejszą choinkę, w którym udział wezmą buskie szkoły, przedszkola i żłobek. Zapraszam wszystkich do obserwowania tego pięknego wydarzenia, podczas którego na pewno nie braknie wzajemnej ludzkiej życzliwości i myślę elementarnej rywalizacji również.
Szanowni Państwo, 12 grudnia to także dla gminy Busko-Zdrój start z iluminacjami na terenie całego naszego miasta. Zapraszamy na Plac Zwycięstwa do wspólnego uczestnictwa i wspólnego radowania się z tego, że święta i zima tuż, tuż. 19 grudnia zapraszam na inaugurację sezonu zimowego na lodowisku w Busku-Zdroju na Białym Orliku. 20 grudnia w sobotę zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie mają kompletnych zakupów na świąteczny stół i na noworoczną zabawę, żeby odwiedzili kiermasz bożonarodzeniowy, który na Placu Zwycięstwa już w godzinach od 9 do 14. 22 grudnia zapraszam wszystkich mieszkańców, którzy czują się samotni, opuszczeni, którzy chcą i potrzebują wspólnot, przynależności do grupy. Zapraszam Państwa wszystkich na Wigilię dla buskich mieszkańców, która będzie realizowana przy ulicy Bocznej, tak jak wspomniałem, w dniu 22 grudnia. Szanowni Państwo, 22 i 23 grudnia to także wspólne kolędowanie w Domu Zdrojowym przy Tężni. Wszyscy, którzy uwielbiają kolendy, uwielbiają tą atmosferę przedświąteczną, mogą wziąć udział w tym wspólnym kolędowaniu. Szanowni Państwo, na deser zostawiłem informację, co do której ostatnimi dniami nie byliśmy jeszcze pewni, ale pojawiło się bardzo dużo głosów ze strony mieszkańców o organizacji w tym roku Sylwestra pod Gwiazdami. Szanowni Państwo, zaplanowaliśmy, że Sylwester pod buskimi gwiazdami w dniu 31 grudnia rozpoczniemy około godziny 22, być może troszkę wcześniej, a zakończymy w nowym roku 1 stycznia 2026 roku w okolicach godziny 1. Jak wspomniałem, z pewnością będzie to Sylwester pod buskimi gwiazdami, a czy będzie on z buskimi gwiazdami, dowiecie się Państwo bliżej tego wydarzenia. I to wszystko, o czym chciałem dzisiaj Państwa poinformować. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i do zobaczenia.